Ja wam dam. Uch, ja cię. Halo? Sanepid? Kazimierz. Bo ja chciałem zgłosić. A nie, nie, nie jak się czuję. A jak się czuję? Ząb mnie boli. No tylko, ale nie to ja chciałem zgłosić, bo do sąsiada przyjechali z zagranicy i nie było. Halo? A to gdzie mam dzwonić? Na policję. Rozumiem. Do widzenia. Komisariat? Kazimierz. Chciałem zgłosić sytuację, ponieważ do mojego sąsiada przyjechali z zagranicy i nie było kwarantanny, i nie było maseczek, a teraz jest imprezka, muzyka. Tak? Słucham? Nie, nie mogę. A nalane jest? Zaraz będę. Halo? No tyle, co się rozjechali. Nikogo nie ma. No, no. Do widzenia. Idę.